Rolnik szuka żony to jeden z ulubionych programów matrymonialnych widzów Telewizji Polskiej. Z edycji na edycję show gromadzi coraz większe grono fanów. Poszukiwanie miłości przez tytułowych rolników bywa naprawdę angażujące. Pamiętacie Pawła Szakiewicza z pierwszej edycji? W programie otrzymał największą ilość listów. Uczestnik miał w czym przebierać, ale ostatecznie jego życie miłosne nabrało tempa dopiero poza kamerami. Kto okazał się wybranką rolnika? Archiwalne zdjęcia Pawła z programu znajdziesz w galerii na górze strony. Rolnik szuka żony. Paweł myślał, że odnalazł miłość w programie. Związek nie przetrwał próby czasu. Uczestnik zaprosił na swoją farmę kilka kandydatek, które przypadły mu do gustu. Od początku najlepiej dogadywał się z Natalią. Pierwsze randki pokazały, że para ma ze sobą wiele wspólnego. Od słowa do słowa Paweł i Natalia stali się sobie bardzo bliscy. Ostatecznie zakochani opuścili razem program i kontynuowali swoją relację poza kamerami. Po czasie pojawili się również w odcinku specjalnym, gdzie opowiadali o swojej nieprzemijającej miłości. Niestety para niedługo później ogłosiła rozstanie. Paweł długo pozostawał singlem, ale ten etap jest już za nim. Związał się z kobietą, która także była blisko z Natalią. Waldemar i Dorota z Rolnik szuka żony zostaną rodzicami. Co za wieści! Rolnik szuka żony. Paweł oświadczył się przyjaciółce Natalii. Po burzliwej relacji z Natalią, Paweł zaczął spotykać się z Martyną, która była przyjaciółką jego poprzedniej partnerki. Para szybko wpadła sobie w oko. Rolnik nie zwlekał z oświadczynami. Ukochana powiedziała tak.
Od ośmiu lat Paweł i Martyna tworzą udane małżeństwo. Zakochani doczekali się dwójki dzieci. Młodzi rodzice co jakiś czas pojawiają się w programach śniadaniowych, gdzie opowiadają o swoim związku i nowych obowiązkach. Okazuje się, że Martyna nie jest zaangażowana w życie na wsi. Nie łączymy naszych zawodów. Ja jestem psycholożką, Paweł pracuje na roli. Nie ma takich wymagań, żebym ja pomagała Pawłowi czy Paweł mi, tłumaczyła Martyna w pytaniu na śniadanie.